Cześć, witam Was dzisiaj bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku coś podobnego, co było ostatnio, tyle tylko, że, czyli analiza, tyle tylko, że analiza gry z moim, z naszym klubowiczem, Liisuu. Chciałam Wam po-, pokazać tą grę, dlatego że była tutaj naprawdę fajna akcja i dodatkowo dlatego, że po ostatniej transmisji filmu, gdzie, ym, tam był mat w siódmym ruchu, a pokazałam to dlatego, że właśnie tak szybko się to stało, to dostałam taki komentarz, że o, że on tam, ten mój przeciwnik nie miał takiego wysokiego rankingu i w zasadzie to, to w zasadzie co to takiego było. A właśnie chodziło o to, że to był rat-, y, ruch, mat w siódmym ruchu, czego wcześniej nie udało mi się nigdy zrobić. I to było fajne, a przeciwnik wyższy ranking ode mnie miał. Natomiast tutaj Liisuu, nasz klubowicz, ma ranking tysiąc sto osiemdziesiąt pięć. Ja tutaj podczas tej gry miałam wtedy ranking sześćset trzydzieści trzy, bo tutaj mi pokazuje obecny. I, yy, no, fajna akcja tam się zadziała, dlatego chciałam Wam to pokazać. I potem może jeszcze Wam pokażę jedną grę z takim zawodnikiem też z naszego klubu, który też uczestniczy w naszych turniejach, ze Slimonem. I on ma ranking tysiąc osiemset jeden. Ale przejdźmy do rzeczy. Najpierw ta gra. Proszę bardzo. Ym, Zrobię, y, zrobię tutaj tak. Y, wrzucę na przegląd, ale, y, będzie to bez silniczka, Wam pokażę. Potem Wam tak troszeczkę przyłączam na silniczki, żeby niektóre rzeczy pokazać. Y, przegląd. I tak, y, gra się rozpoczęła normalnie, ponieważ, y, mm, ponieważ Liisuu tutaj wyskoczył, ym, z Londonem prawdopodobnie na, y, pionek na E, pionek na E, na D cztery sprzed królowej. Ja w takim wypadku najczęściej gram, y, England, y, Gambit, czyli Gambit Endlunga, i wystawiłam tutaj, y, swojego, y, też pionka na E cztery. I uwaga, tutaj w tym momencie on zupełnie zrobił coś innego, więc, y, cały mój England Gambit i cały mój plan już tutaj wziął w łeb, dlatego... A tutaj jest informacja, moment, ja to przełączę. Ym, dlatego tutaj ja mu zbiłam tu pionka. Już całkiem inny plan jest. Tutaj nie wiem w tym momencie, dlaczego mu nie zbiłam tego skoczka, bo to jest po prostu <laughs> oczywiste, że tylko mi się może to zdarzyć. Ym, zabezpieczyłam się tutaj za to gońcem przed tym, tą królową. Tutaj się zabezpieczyłam, żeby mi nie zbił tym skoczkiem mojego gońca. No i tutaj gra się dalej dzieje. Ja się przygotowuję do, do roszady.
On tutaj też coś tam zaczyna działać, ale może chce w tą stronę zrobić, nie wiem, ale yy, wysunął tutaj swojego gońca. Yy, pewnie dlatego, że tutaj się pojawia związanie skoczek i hetman. Ja wystawiłam, wysunęłam swojego gońca na, na F pięć. On mi zbija w końcu tego mojego gońca i ja mu oczywiście odbijam tutaj pionkiem. On mi atakuje znowu tutaj skoczkiem i ja w tym momencie robię roszadę. On jeszcze roszady nie ma, ale ja, ponieważ już zrobiłam tą roszadę, to yy, pomyślałam sobie, zaraz moment, pomyślałam sobie, że, yy, że on też, to znaczy tak, ja zrobiłam już tu roszadę. On w tym momencie yy, wysunął się tutaj yy, tym pionkiem. Ja myślałam, że może chcę tutaj sobie yy, tego gońca przestawić. I w zasadzie yy, tutaj prze, przestawiając tego gońca chcę mu zaatakować tutaj tą wieżę, ale on zrobił w tym momencie coś innego, mianowicie zablokował tym skoczkiem i yy, ja mu tutaj atakuję tego gońca, bo yy, robię jednocześnie ucieczkę dla króla i atakuję mu tego gońca, bo no wiadomo, no chciałabym go tutaj stąd przegonić. No to on, to znaczy nie miałam nawet w planie tutaj zbijać tego gońca, bo myślałam, że on ucieknie, a on się tu zabezpieczył hetmanem i no w tym momencie ja troszeczkę boję się takich sytuacji, dlatego postanowiłam, że mu tego, tego, tego um, gońca zbiję. No i w tym momencie on mi tego gońca odbił hetmanem. No i tutaj się pojawiła mi taka sytuacja w tym momencie, że no taka, taki powstał mi w głowie taki plan, dosłownie tak dosyć w momencie, nie wiem, aż się zdziwiłam, że takie coś jest możliwe, ale pomyślałam sobie, że jeżeli ja mu tutaj, że jeżeli ja mu tutaj zbiję tego skoczka, on mi tu odbije, to król będzie goły. I mogę wtedy spróbować tutaj wieżą ym, ym, przygotować się do szachu. Wtedy odejdę tutaj tym skoczkiem i może się tutaj zadziać coś fajnego. No oczywiście wzięłam pod uwagę to, że on może sobie tu zrobić roszadę lub się zasłonić, tu zrobić roszadę lub zasłonić się gońcem. Oczywiście, ale no pomyślałam sobie, że tutaj i tutaj fajnie by mogło się coś zadziać. Dlatego też postanowiłam yy, spróbować.
Naprawdę, i teraz tak, w takim razie właśnie ja mu tutaj zbijam skoczka. On mi to faktycznie odbił pionkiem, zrobiła mu się tu wysepka i myślę sobie, no nie, no to trzeba działać tutaj dalej, bo rzeczywiście <laughs> może się coś fajnego naprawdę wydarzyć. No, by byłoby to spektakularne. Dlatego um, wskakuję na przyszłego szacha tutaj wieżą, jednocześnie, żeby ewentualnie, jeśli się tutaj pojawi jakieś zagrożenie, żeby tutaj mieć um, ucieczkę też. No i w tym momencie pomyślałam sobie, że no widzi na pewno, że ja jak odskoczę tym koniem, to będzie tutaj troszkę słabo dla niego i zapewne zrobi tu roszadę, ewentualnie tym tutaj gońcem zablokuje się na wszelki wypadek, ale bardziej, było, bardziej myślałam, że zrobi tutaj roszadę. Na to Liisuu w ogóle zrobił zupełnie coś innego, mianowicie tym, skocz, tym gońcem nie ruszył się tu, tylko tu. Zobaczcie. Ruszył się tutaj. Ja pokażę Wam na przeglądzie, to jest w ogóle, nawet mu na przeglądzie mu pokazuję, że to jest niefajny ruch i że tu powinien zrobić mm, roszadę. No ja byłam bardzo zadowolona oczywiście z takiej sytuacji, bo w tym momencie zrobiłam coś takiego. I proszę bardzo, pojawił się tutaj szach z odsłony, a jednocześnie tu mu zaatakowałam hetmana i jak to Liisuu powiedział, <laughs> pokaż, pokaż, zrób analizę tej partii i pokaż, jak mi trzasnęłaś hetmana. Więc właśnie to tak wyglądało. Jeszcze tu pokażę, że to jest, o, to jest wspaniały ruch. No tutaj tego, tych strzałeczek nie ma. To jest tylko wspaniały ruch. No i w tym momencie, już może pokażę na przeglądzie, ja mu właśnie tutaj e, zrobiłam, odskoczyłam tutaj tym e, skoczkiem. No i w tym momencie mu po prostu mu po prostu zbiłam tego hetmana, co się skończyło w ten sposób, że tutaj już Liisuu się poddał. No nie ukrywam, że um, udał mi się ten plan, który pojawił się w mojej głowie wcześniej i naprawdę było to fajne. Właśnie chciałam zaznaczyć, że no Liisuu ma dosyć tam wysoki ranking, no jak dla mnie to w ogóle, bo to było jeszcze raz tyle. Pokażę Wam tylko jeszcze tutaj, jak to wyglądało w ogóle, <laughs> jak to wyszło. Jak on grał y, typu dwieście ranking, ja typu osiemset. I dokładność też była taka trochę beznadziejna. No, słaba była dokładność, ale no sama gra była naprawdę fajna i właśnie dlatego chciałam Wam ją pokazać. W odparciu na zarzuty, że tylko z... ja gram naprawdę z graczami o wysokich rankingach. Pewnie, że często przegrywam, ale zdarzają mi się też takie sytuacje i wcale to nie jest tak rzadko. Czasami zdarza mi się, że gdzieś tam do pewnego momentu Wygrywam, potem gdzieś wtapiam. Dzisiaj rano miałam taki, taką sytuację, że naprawdę strasznie się <laughs> wkurzyłam, bo po prostu wygrywałam, wygrywałam i w momencie zrobiłam coś, no błąd jeden. Po prostu nie zauważyłam zupełnie mata. No i dostałam tego mata. Także to jest jedna z gier, którą chciałam Wam tutaj mm, pokazać.